Ja kiedyś gdzieś tam występuję w całym kraju, ktoś mówi, a wy w Gdańsku macie takiego fajnego prezydenta, Adama Pawłowicza.
Co roku spędzam tu wakacje.
Na świętego Mikołaja gdańszczanie doczekają się Adamowicza.
To już nie tylko półmilionowa metropolia.
120 inwestorów zagranicznych, przyjeżdża pan prezydent, ma speech po angielsku do tych inwestorów, a to wielkie firmy, naprawdę wielkie firmy światowe i oni się zakochują w nim, widziałem to na własne oczy.
Nadmorskie plaże z łatwym dostępem, ścieżki rowerowe.
Panie prezydencie, chciałem w imieniu biznesu za to wszystko podziękować. Dla nas ważne, kto będzie prezydentem Gdańska.
Na pewno będę głosował na pana, panie prezydencie.
Panie prezydencie, chciałem w imieniu biznesu za to wszystko podziękować.
Skwerki, miejsca do wypoczynku, kafejki, restauracje.
Jaki los zgotowalibyśmy Polsce, gdyby nam naród zdurniał do reszty i wykonał polecenia z Torunia.
Odnowiona starówka, gotyckie kościoły, kościół mariacki.
Jednak to poparcie Adamowicz dostał. Bo widzimy, ile rzeczy rozgrzebał, krótko mówiąc. Musi to podokańczać.
Jarmark.
Bo jednak jest paru ludzi nieodpowiedzialnych.
Filharmonia.
Mnie moją dzielnicę to tak poorale, że ja wieczorem boję się wychodzić, bo nie mogę trafić do domu.
Jeśli dobrze idzie, to najlepiej nie zmieniać.
I oni chodzą wszędzie, gdzie to możliwe i brzęczą wszędzie, gdzie to jest możliwe.
Centrum Solidarności.
Moi drodzy przyjaciele, po pierwsze bardzo, bardzo Wam dziękuję, jest tak Was bardzo, bardzo wiele.
Nowy układ drogowy.
Dziękuję również w imieniu dzieci, ludzi starszych.
Pawle, dziękuję Ci.
Zwycięstwa przez techniczny nokaut.
Filharmonia.
Kochanie, czy ty wiesz, że prezydent Gdańska powitał mnie tutaj?
Coś niezwykłego.
Więc powiem krótko. Panie prezydencie, Paweł, do roboty.
Najlepiej nie zmieniać.
Czy aby na pewno?
Tak! Dolnego Września. Od ojca Rydzyka. Przesyłamy pozdrowienia dla pana prezydenta. Linię z nimi trzymali.
Czemu oni się chcą pod nas?
Stary oprócz
Dobra, to niech oni idą przodem, my chodźmy po...
Dziękuję, dziękuję tobie. Dwójeczka, tak?
Witam serdecznie. Kłaniam się.
Co tam ciekawego?
Budyń.
Leci.
Budyń. Drugi lepszy.
Macie zupę znowu?
Nie, budyń tym razem. Ale co za dużo, to niezdrowo.
A zupę masz?
No nie ma zupy. Boże drogi.
Weź, pomieszaj trochę łychą, tak zamaszyście i wyciągnij.
Coś niezwykłego.
Północy.
A to jest zupa niedzielna, tak?
To jest budyń, mamy budyń.
Budyń. A dobry jest ten budyń?
Mamy, już słyszymy miseczką. Pewnie, że to jest budyń. Zapraszamy na budyń, a nie na
Na pewno, ale ja myślę, że ta zupa.
Ja tam jem. A co?
Nie? To
Nie, no bo tutaj jest limit.
Uwielbiam.
A łyżeczkę... Gdzie? Nówka.
Może im zaszkodzić.
Nie, na pewno.
Zapraszamy.
Dobry. Zapraszamy na
budyń. Zapraszamy. A przypalony budyń.
A gorący?
No nie.
To nie.
Po tylu latach, wie pani.
No właśnie.
No właśnie.
Czas na zmiany.
Tak jest.
Coś niezwykłego.